Od dwudziestu lat Biuro Wystaw Artystycznych w Sieradzu zaprasza dzieci do zabawy sztuką. Tematem muraliów dwa tysiące trzynastego był mój ulubiony zakątek Sieradza.
Przez wiele lat ostatnich mieliśmy temat stricte związany z ekologią i z ochroną środowiska. Wydawało nam się, że już troszeczkę się ten temat raz, że przejadł, a po drugie wyeksploatował. I chcieliśmy, aby jeszcze w obliczu rewitalizacji naszej starówki dzieci mogły mm, zrobić swoje własne wizje zakątków ulubionych Sieradza z naciskiem na starówkę.
Młodzi artyści dokładnie przygotowali się do tego zadania. Mieli ze sobą fotografie różnych miejsc. Niektórzy własnoręcznie przygotowali projekty malowideł, które zamierzali wykonać na murze Biura Wystaw Artystycznych w Sieradzu. Szczególnie jeśli wybierali miejsca nietypowe.
Ponieważ myślało się, że po prostu mało osób wybierze skansen, bo jak tutaj widać, pewnie większość by wybrała właśnie most albo na przykład, nie wiem, muzeum, coś takiego. No i myślało się, że skansen będzie taki bardziej oryginalny.
Ale pewnie nie jest wcale tak łatwo, bo tu widzę, koleżanka rysuje, maluje stroje ludowe. Musiałyście się do tego jakoś przygotować?
No w sumie tak, musiałyśmy wiedzieć, jak to wszystko uporządkować.
W tym roku wybór padł na sieradzki rynek i nowe elementy, które znalazły się na nim po rewitalizacji. Młodzieży podoba się wiele innych miejsc w Sieradzu, dlatego malowali także Teatr Miejski, Farę, klasztor Sióstr Urszulanek, ale też wiszący most nad Wartą.
No bo sądzimy, że to jest taki, y, taka zabytki, które są właśnie w tej dzielnicy, są interesujące, tak można je ładnie ukazać.
No, żeby było tak bardziej kolorowo.
Ale rzeczywiście tak widzisz Sieradz?
Tak, taki kolorowy. Pełen kwiatów.
Wybór malowanych miejsc i koncepcje artystyczne wskazywały na to, że młodzi ludzie nie zamierzali iść na łatwiznę. Tym razem wysoko podnieśli sobie poprzeczkę.
Uważam, że wyjątkowo, ponieważ no, nie są to kompozycje, które idą na łatwiznę, tylko rzeczywiście pejzaże, panoramy wręcz w pewnych momentach naszego miasta. No wspaniale, pięknie, bardzo się z tego cieszę.
Myślisz, że przynajmniej część z nich kiedyś może weźmie udział w jakimś plenerze organizowanym przez biuro?
Mam taką nadzieję. Zresztą z pierwszych uczestników muraliów sprzed dwudziestu lat przecież już są artyści, już są artyści prawdziwi.
Pomysł ozdobienia muru B W A podoba się mieszkańcom Sieradza. Szczególnie, że malowane miejsca są bliskie ich sercom.
No bardzo jestem za, z tego zadowolona, że dzieci mają zajęcie i nie malują tak bez sensu, tylko jest wyznaczona ściana i właśnie dzieci, widzę, wykazują swoje zainteresowania w ten sposób i też próbuję wnuczkę, żeby zainteresowanie takimi rysunkami miała.
Poziom artystyczny tegorocznych muraliów był naprawdę wysoki. Jury nie miało łatwego zadania.
Trzecie miejsce zajęły ex aequo reprezentacje Gimnazjum numer jeden i Szkoły Podstawowej numer cztery. Drugie miejsce wywalczyli uczniowie Zespołu Szkół Katolickich. Za najlepszą jury uznało pracę Aleksandry Mituły i Wiktorii Powalskiej z Zespołu Placówek Wychowania Pozaszkolnego. Wszystkie prace przez najbliższy rok będą zdobiły mur Biura Wystaw Artystycznych w Sieradzu.